Spójrzcie, trafiło mi się, byłem wczoraj w sklepie i kupując jakieś tam warzywa, gdzieś mi się zapodział dosłownie taki kawałeczek imbira w koszyku. No, myślę sobie, szkoda wyrzucić. I spróbujemy go posadzić. Obejrzałem tam sobie jeden, dwa filmiki, w jaki sposób można to zrobić. Między innymi, no i tak chyba my zrobimy, że wsadzę go, zanurzę go po prostu do wody. Mam tu pojemniczek. Tak trzeba go zalać, powiedzmy, no nie całego, troszkę, żeby był w wodzie, powiedzmy tam 3/4, połowę. Wodą, troszkę tej wody tak naleję. Będę pilnował oczywiście, żeby woda nam nie wyparowała. I poczekamy kilka dni. Może tak się uda. Nie wiem, na ile on jest, być może jest troszeczkę wyschnięty, może nie, trudno jest powiedzieć, stąd ta właśnie woda. Zamkniemy oczywiście i poczekamy, aż nam wypuści, nie wiem, korzonki, może pierwsze listki. Jeśli to zrobi, to wsadzimy go do ziemi. Także będziemy obserwować, co się dzieje.